Witam serdecznie, czas zagrać ligę. Forces na tanku. No, dosyć mocarna drużyna. I zagram trochę w inny sposób niż zwykle. Bo chcę coś wypróbować na tego Gestalta. Ewelinka jeszcze, bo potrzebuję dwóch dispeli. Dobra. Mogłem coś wziąć na miniony jeszcze może. Okej, nic nie mam, więc muszę iść w combo i coś znaleźć. Żółtych nie ma i nie będzie. Combo razy sześć i żółtych dalej nie mamy. Więc Gestalta mi się na pewno już nie uda opanować. Na czas. Ok, złotko jest, ale już oczywiście wszyscy uderzą, więc nie wiem, czy w ogóle cokolwiek tutaj zostanie. Oczywiście. Na pewno jeszcze wstanie teraz ten pan Forces, oczywiście. I możemy lecieć dalej. Tak samo jak mi poszedł świetnie turniej, tak samo się zapowiada, że będzie na lidze. Aż dziwne, że udało mi się e, ugrać wojnę na pięć jeden. Dobra, lecimy dalej. Nie ma co się łamać. To tylko gra, gówniana, ale gra. <clears throat> Mioin na środku. Jest mi to po co mi Kong do wzięcia? W sumie nie, więc weźmy sobie Alucarda. I tutaj Zagramy z Rysiem. Gdzie ty jesteś? Albo nie, weźmy Milenę. Nie, muszę Rysia. Kurde, nie muszę. <laughs> Dobra, sorry za zamieszanie, ale zaplątałem się z oddziałami. Dobra, tak może być. Okej, raczej tutaj atak wejdzie. Rzecz jasna musi odpalić sobie babcia na pierwszym ładunku, bo inaczej byłoby za łatwo. Co nie wiem, po co wziąłem tutaj Alucarda. Przecież tutaj nikt nie ma minionów. Kong byłby lepszym wyborem. Dobra, byłoby dobrze tutaj tą Malin wyciszyć. No i kakao. Nic nie zrobiłem przez całe wyciszenie. Oczywiście Rin musi uderzyć moją kluczową kartę. Jak zawsze. I się okazuje, że jednak trzeba było brać Konga, bo Milena odpali na drugim ładunku i z łatwej wygranej jest przegrana. Facepalm. Hmm. Źle dobrany skład. Głupie decyzje w składzie i takie są konsekwencje. No tutaj akurat Alucarda mogłem wziąć, bo Cyprian sobie wali te duże, mocnych pomocników.
Nie no, zapowiada się dzisiaj zajebisty dzień. <clears throat> Na turnieju odpadłem. Mimo że byłem cały czas w top w top sto. Naprawdę nie mam, nie mam dosłownie nic do powiedzenia. Odbębnię tą ligę pierdoloną. A w chuju mam to. Okej, oczywiście na Lunę mógłbym wziąć jakieś karty ładunkowe, ale i tak gówno dzisiaj leci w, na planszach, więc nie ma to kompletnie znaczenia. <clears throat> Czy Kong to przeżyje? Okej, jakieś punkty zdobędę. Oczywiście to już jest koniec, bo Erlang z Hipciem mnie wykończą. Okej, super mocny klocek. Wow. O, jednak, jednak, jednak jeszcze nie wygrałem. Okej, weszło. Aurora, coś mi ten nick mówi.
Dobra. Tutaj muszę wziąć jakiegoś reflekta. I chyba wezmę zielony, zielony skład. Tylko muszę dobrać tutaj Rysia jeszcze. Bardów w składzie potrzebujecie zawsze, kiedy nie macie oddziałów tych czarnoksiężników na siedemnastym poziomie lub cyklopów na szesnastym. Ok, będzie dziewięć klocków. To znaczy, że powinienem stronę wybić. Chyba wolę tutaj uderzyć, szczególnie, że po to wziąłem Kitty, żeby mogła się z Amorkiem tutaj poszarpać. I przy okazji Skaza też na tym powinien ucierpieć. Ok, trucizna odbita. Teraz jeszcze odbijmy ten miłość ponad wszystko. Hmm, czemu nie odbiło się? W sumie nie jest to aż takie istotne, bo jest już po walce. <clears throat> Widocznie wystarczy trochę się zirytować, żeby móc coś zacząć wygrywać. Dobra, tej Kitty mi jest niepotrzebna. Nie wiem, o co chodzi, ale od wczoraj cały czas są plansze zielone. W każdym możliwym miejscu. Kurczę, no w teorii powinienem odpalić chyba diament. Ale no chciałbym go zachować przy życiu jeszcze, więc zróbmy w ten sposób. Na planszy mamy, dobra, wystarczająco dużo kostek. Hmm, chyba czegoś nie policzyłem. Trudno się mówi.
Ok, teraz tak, czy będzie opu- tarcza many od babci? Nie. Czy będzie ten zielony klocek na dole? Tak. I w tym momencie jest już po walce. Także super, że udało się wygrać dwa ataki na... na... No nie, trzy ataki na sześć. I powiem Wam ciekawostkę. Ciekawostka jest następująca. Od wczoraj wieczora nie umiem otworzyć skrzynki najazdów, bo na turnieju wszystko dzisiaj przegrałem, oprócz walki z Yoshim. W lidze też przegrałem i wieczorem jak testowałem sobie planszę przed turniejem, przed rozegraniem, e, znaczy wojny, to też wszystko przegrałem, także, także nie jest kolorowo, ale co, co poradzić. Może, może niedługo się karta odwróci. Trzymajcie się. E, trzymam za każdego z Was, który, kto jeszcze gra w ostatniej rundzie, za to, żeby się wbił do tego dziesięciu tysięcy punktów, bo inaczej będziemy największymi przegrywami świata, grając tą ligę, w której nie ma nagród, a w tym czasie mogliśmy sobie zdobywać mięso w najazdach. Trzymajcie się.